Witam w rozkminach na ciężkie tematy, tu Ela z FavBluetree. Jeśli dzisiaj słuchasz mnie w środku nocy, bo znowu leżysz i wpatrujesz się w sufit, podczas gdy świat śpi, to wiedz, że to nagranie jest właśnie dla ciebie. A jeśli to poranek, a ty już czujesz, jak ciężko będzie dźwigać ten dzień, bo noc nie dała wytchnienia, doskonale wiesz, o czym mówię. Bezsenność to nie tylko brak snu, to coś znacznie głębszego. To echo, które mówi, że w nas jest coś niepoukładane, coś woła o uwagę. Dziś zaryjemy się w temat, który dotyka tak wielu z nas. Co tak naprawdę kryje się za tym, że nie potrafimy zasnąć? I uwierz mi, to nie zawsze kwestia melatoniny, złej poduszki czy przewietrzonego pokoju. Zaczynamy. Więc dlaczego nie możemy spać? Wiesz, jest taki moment w nocy, kiedy wszystko już śpi. Miasto cichnie, dom zasypia, nawet zegar na ścianie wydaje się tykać wolniej, ale ty nie. Jest druga czterdzieści siedem. Ciemno, cicho. I ty leżysz w łóżku, czując, że coś jest nie tak. Ciało niby jest zmęczone, ale głowa odpala karuzelę myśli, która wiruje coraz szybciej. Skacząc z tematu na temat, z obawy na obawę. Próbujesz się przewrócić, znaleźć choćby cień ulgi? No i nic. Często słyszę, nie mogę spać, bo za dużo myślę. I wiecie co, to prawda, ale to tylko częściowo, bo te myśli, które nadchodzą cię w nocy, to nie są przypadkowe strzępy dnia. To nie jest tak, że twój mózg nagle się nudzi i zaczyna fantazjować. To jest echo, czasem ciche, czasem tak głośne, że aż czujesz to napięcie w brzuchu, a czasem tak subtelne, że w dzień nawet ich nie zauważasz, bo jesteś zbyt zajęty, zbyt spięty, zbyt na zewnątrz. Masz swoje zagłuszacze. Jest nimi praca, dzieci, kawa, scrollowanie, niekończąca się lista zadań. Wchodzimy w tryb działania, a to, co boli, odkładamy na później. Tylko że noc nie działa w tym samym systemie. Noc zabiera tło, rozprasza się gwar, znika telefon, nie ma spotkań, nie ma serialu w tle. Zostajesz tylko ty, bez filtrów, bez ochrony i wtedy wychodzi to, co w tobie zostało niezaopiekowane. Psychologia mówi o tym jasno. Bezsenność to nie zawsze kwestia materaca czy braku melatoniny. Często to psychoemocjonalny alarm. Twoja psychika dosłownie krzyczy: hej, zatrzymaj się, coś tu zostało pominięte. I to nie jest kara, to desperacka próba zwrócenia twojej uwagi. A, twa, a, a twarde dane to potwierdzają. Badania z Harvardu pokazują, że ponad siedemdziesiąt procent osób z przewlekłą bezsennością zmaga się z natrętnymi myślami. I to nie są jakieś tam myśli, to są dokładnie te rzeczy, które nie dostały w ciągu dnia swojej przestrzeni. To może być rozmowa, której nie odbyłeś, ta złość, którą w sobie zdusiłeś, ta sytuacja, którą wyparłeś.
To nie są abstrakcje, to są konkretne, niedokończone emocje, które czekają na przeżycie. I dlatego właśnie noc staje się momentem ich powrotu, często w najbardziej bezlitosny sposób. Um, a może byśmy tak teraz powiedzieli coś o błędnym kole bezsenności? Bo zaczyna się tak, nie możesz spać. Zaczynasz się bać kolejnej nocy, twoje ciało wchodzi w tryb alarmowy, zasnąć jest jeszcze trudniej, a lęk przed kolejną nieprzespaną nocą rośnie wykładniczo. To wtórny lęk, lęk przed lękiem, lęk przed tym, że znowu się nie uda. To nie tylko wyczerpuje, to sprawia, że twoje łóżko przestaje być oazą, a staje się jakby polem bitwy. I wtedy ciało nie zasypia, bo próbuje cię chronić. Ten mechanizm, tak zwany lęku antycypacyjnego, potwierdzają badania z Uniwersytetu w Uppsali. Pokazują, że sam strach przed bezsennością podnosi poziom kortyzolu i adrenaliny. A w badaniach E E G, to takie badanie, które pokazuje, jak bardzo mózg jest pobudzony, widać wyraźnie, osoba, która boi się, że znowu nie zaśnie, no cóż, ona po prostu nie zasypia. Jej mózg odpala jak silnik rakiety, zamiast przejść w tryb nocny, działa, jakby był na dyżurze ratunkowy, gotowy na każdą ewentualność. I to właśnie dlatego, im bardziej próbujesz zasnąć, tym bardziej nie możesz, bo zasypianie to akt poddania się, a ty jesteś w stanie czuwania, gotowości bojowej. A teraz zatrzymajmy się na chwilę, bo żeby zrozumieć ten mechanizm głębiej, musimy zejść jeszcze niżej, do poziomu archetypów, do poziomu tego, co Jung nazwał cieniem. Carl Jung powiedział, to, czego nie uświadomisz, stanie się twoim losem. W kontekście snu to, czego nie przetrawiłeś w ciągu dnia, powróci w nocy. Jung uważał sen za moment, w którym psyche próbuje się zintegrować, ale jeśli coś w tobie jest zepchnięte, cień, który boisz się zobaczyć, to właśnie on przychodzi w nocy. Cień w rozumieniu Junga to ta część ciebie, którą wypierasz, twoja złość, strach, nienawiść, wstyd, ale też to może być twoja siła, potrzeba buntu, potrzeba wolności. Cień nie znika, on czeka, a kiedy świat milknie, on się odzywa. I chociaż brzmi to trochę jakby metaforycznie, neuropsychologia to potwierdza. W badaniach P E T-skanu wykazano, że u osób z bezsennością aktywują się obszary mózgu odpowiadające za analizę emocjonalną i autowgląd. Dokładnie te, które pracują, gdy zmagamy się z nierozwiązanymi konfliktami. Jung pisał też o snach jak małych drzwiach prowadzących do najgłębszych i najbardziej ukrytych zakamarków duszy. Ale co jeśli tych drzwi nie otwieramy przez sen, bo nie możemy spać? Wtedy wszystko, co miało przyjść symbolicznie, przychodzi przez napięcie, ból, ścisk i panikę.
Niektóre dusze po prostu nie zasypiają, dopóki nie zostaną wysłuchane. I wierzcie mi, to nie jest tylko poezja, to nie jest metafora, to czysta biologia i psychologia w jednym, nierozerwalnym splocie. Bo kiedy tłumisz gniew, on nie znika, on nie wyparowuje, on zastyga w tobie. I budzisz się w nocy. I nie jest to jakieś abstrakcyjne uczucie, ale jako realny ścisk w klatce piersiowej, suchość w gardle czy nagłe przyspieszone tętno o trzeciej trzynaście nad ranem. Czy to brzmi znajomo? Kiedy nie dajesz sobie prawa, by wypłakać żal, on nie ginie. On zamienia się w ten uporczywy wewnętrzny niepokój, który wierci dziurę w twojej świadomości. A kiedy nie pozwalasz sobie na chwilę zatrzymania, na oddech, na odpoczynek, twoje ciało zrobi to za ciebie, bez pytania, przez bezsenność, przez ból, który paraliżuje. I tu nie chodzi o złe łóżko, zbyt miękką poduszkę czy brak magnezu w diecie. Tu chodzi o nieprzeżyte emocje, o te, które, jak pięknie powiedziała Clarissa Pinkola Estes, czekają w lesie, aż je znajdziesz i zaprosisz do stołu. Czekają na uwagę, na uznanie, na to, by w końcu mogły opowiedzieć swoją historię. Z punktu widzenia psychoterapii, to, z czym zmagasz się w nocy, nie jest żadną abstrakcją. To bardzo konkretne, namacalne zjawisko, cykl aktywacji emocjonalnej bez jakiegokolwiek rozładowania. I ono, drogie słuchaczki, drogie, drodzy słuchacze, ono domaga się działania, ale nie byle jakiego działania. A co tak naprawdę pomaga, kiedy nie możesz spać? No więc, wiesz, to nie jest takie proste, jak się często mówi. Weź melisę, przewietrz pokój, nie patrz w telefon. Jasne, to są techniczne rzeczy, ale kiedy mówimy o prawdziwej bezsenności, tej, która boli aż w środku, a nie tylko przeszkadza, to trzeba zejść znacznie, znacznie głębiej. I właśnie tam zaczynają się narzędzia, z których sama korzystam i które widzę, że naprawdę autentycznie działają. I są to cztery klucze do spokojnej nocy. Pierwszy klucz to będą techniki poznawczo-behawioralne. I nie chodzi o to, żeby sobie mówić, że wszystko będzie dobrze. Tu chodzi o coś innego, o umiejętność rozpoznawania myśli, które ci nakręcają, które karmią ten lęk. Wyobraź sobie tak. Leżysz w łóżku i pojawia się ta zdradziecka myśl. Nie zasnę, jutro zawalę dzień, to koniec. I twoje ciało to słyszy, jak syrenę alarmową, która odpala panikę w twoim układzie nerwowym. Więc uczysz się krok po kroku zadawać pytania, które rozbrajają tę bombę w głowie. Więc tak, czy to, co myślę, to fakt, czy to tylko lęk? Lub ile razy nie zasnąłem, a jednak rano jakoś funkcjonowałem. Ba, nawet działałem skutecznie. To nie są magiczne sztuczki, to są konkretne interwencje, które pozwalają ci odzyskać kontrolę nad własnym umysłem.
Drugi klucz, który totalnie mnie urzekł, wizualizacja z poziomu bezpiecznego miejsca, tak zwany safe place. Więc czasem, kiedy jesteśmy przerażeni, nie ma fizycznego miejsca, gdzie można się schować, gdzie poczujesz absolutne bezpieczeństwo, ale umysł potrafi takie miejsce stworzyć. Ja mam na przykład swoje, to może być ciepłe światło, szum oceanu, zapach lasu po deszczu. To jest jakby twój azyl i uczę się tam wracać, kiedy moje ciało mówi, ja już nie daję rady, jestem przerażona, zmęczona. Bo nasz mózg nie odróżnia prawdziwego zagrożenia od wyobrażonego. Dokładnie tak samo nie odróżnia prawdziwego bezpieczeństwa od wyobrażonego. Jeśli wyobrazisz sobie swoje bezpieczne miejsce z najdrobniejszymi detalami, ono wydarzy się w tobie, poczujesz to. Trzeci klucz to terapia schematów. I to jest już głęboka praca, która potrafi zmienić całe twoje życie. Bo nie zawsze bezsenność jest tylko o dzisiejszym stresie, czasami jest o całym zakorzenionym w tobie przekonaniu, że muszę wszystko dźwigać sam, albo jeśli się zatrzymam, to cię coś zawali, stracę kontrolę i wtedy nie możesz spać, bo twoje ciało, twój system wierzy, że ty masz pilnować całego tego świata. Więc uczysz się rozpoznawać te schematy, nazywasz je, widzisz skąd przyszły i pozwalasz sobie je odłożyć choćby na noc. To jest piękne, ale też piekielnie trudne, bo czasem po raz pierwszy w życiu mówisz sobie, no nie muszę być silny całą dobę, mam prawo odpocząć. Czwarty i ostatni klucz, to co dla mnie najbliższe, najbardziej intuicyjne, to dialog z nieświadomością. Bo sen to nie tylko biologia, sen to język duszy i kiedy nie śpisz, bardzo możliwe, że twoja nieświadomość, twoje głębokie ja próbuje z tobą porozmawiać. Jung mówił, że wszystko co wyparte wraca, jeśli nie drzwiami, to przez okno. I ja w to głęboko wierzę, bo sama tego doświadczam. Kiedy kładę się spać i nagle wszystko zaczyna boleć, to nie ciało mówi, tylko psychika. Zadaję sobie wtedy pytania, które otwierają tę rozmowę. Na przykład, co we mnie nie zostało dziś uznane? Co próbuję uciszyć, a co tak naprawdę chce zostać zauważone? Czasem może być to złość, czasem jakaś tęsknota, czasem paraliżujący strach, że coś cię przerasta, ale kiedy to usłyszysz, nazwiesz, to to przestaje krzyczeć i dopiero wtedy przychodzi ten upragniony spokój, który pozwala ci zasnąć. Czasem jednak, nawet z tymi czterema kluczami, przychodzi taka noc, że nic nie działa. Umysł szaleje, ciało drży, a lęk rośnie do gigantycznych rozmiarów. Wtedy potrzebujemy szybkiej interwencji psychoterapeutycznej, która zadziała niemal jak reset dla twojego systemu nerwowego. I tutaj mogę zaproponować tak zwany bonusowy klucz, technika trzy dwa jeden, ugruntowanie i przemieszczenie uwagi. Ta technika jest prosta, a zarazem niezwykle skuteczna w przerywaniu błędnego koła lęku i natrętnych myśli, więc robisz to tak.
Najpierw trzy rzeczy, które widzisz. Otwórz oczy i nazwij sobie w myślach albo szeptem trzy rzeczy, które widzisz w swoim pokoju. Skup się na szczegółach, na kolorze, na kształcie. Na przykład widzę zasłony, są ciemnoniebieskie, widzę lampkę nocną, ma na przykład matowe szkło, widzę cień na ścianie, który delikatnie faluje. Potem dwie rzeczy, które usłyszysz. Następnie nazwij te dwie rzeczy, które usłyszysz. To może być twój własny oddech, bicie serca, tykanie zegara, odgłosy zza okna, śpiew ptaków. I na końcu jedna rzecz, którą czujesz. Na koniec skup się na jednej rzeczy, którą czujesz fizycznie. Może to być dotyk kołdry, temperatura powietrza, nacisk poduszki pod głową. Na przykład czuję ciepło kołdry na moich nogach. Dlaczego to działa? To potężna technika ugruntowania. W momencie paniki czy natłoku myśli twój umysł ucieka w przyszłość, tak zwany lęk przed jutrem, lub przeszłość, analiza tego, co się stało. Technika trzy dwa jeden natychmiast ściąga cię do, do tu i teraz, zmusza twój mózg do aktywacji zmysłów i skupienia się na bezpiecznej, bieżącej rzeczywistości, przerywając cykl lęku i ruminacji. To jak mały awaryjny wyłącznik dla twojego przesterowanego umysłu. I tak, to były cztery klucze, cztery poziomy: myślenie, obraz, schemat, cień. Czasem one działają razem, wzajemnie się uzupełniając, czasem wystarczy tylko jedno, żeby noc nie była już aż taka straszna. Bo wiesz, noc nie jest naszym wrogiem, noc to lustro, a ty możesz się w nie łagodnie spojrzeć. A teraz mój apel do ciebie. Zatrzymajmy się na moment, spójrzmy prawdzie w oczy. Nie uciekaj, nie zagłuszaj TikTokiem, winem, kolejnym serialem czy nieustanną bieganiną. Nie mów sobie, że to nic takiego, że to przejdzie, bo to, co cię budzi w środku nocy, ono nie chce zniknąć, ono chce być w końcu usłyszane, chce być zaopiekowane. I pamiętaj, jedna nieprzespana noc to nie koniec świata, dwie też nie. Ale jeśli te noce zaczynają się powtarzać, jeśli każda z nich niesie ze sobą lęk, jeśli łóżko przestaje być miejscem odpoczynku i staje się polem tortur, to już jest potężny sygnał i warto go usłyszeć, zanim będzie za późno. To nie musi tak wyglądać, to nie musi tak trwać, to nie jest wyrok. Nie zawsze da się wszystko też naprawić samemu i nie trzeba. Wystarczy czasem powiedzieć sobie z odrobiną empatii i życzliwości, może to, co mnie budzi, po prostu potrzebuje mojej uwagi. I zobaczyć, co się wydarzy, kiedy ta uwaga zostanie w końcu dana. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie, dziękuję za obecność, nawet jeśli cisza była głośna, a temat dosyć trudny. A jeśli to był pierwszy odcinek, który trafił w odpowiedni moment, który z Tobą rezonuje, zostań ze mną, subskrybuj, oceń i podziel się, bo w następnych odcinkach Rozkmin na ciężkie tematy będziemy rozmawiać o przerażających rzeczach, które nie dają spać jeszcze bardziej. Przygotuj się na konfrontację z lękiem, który paraliżuje, zdradę, która niszczy zaufanie, pustkę, która boli tak bardzo, że brakuje słów i wszystkim tym, co przemilczane, a żyje pod skórą i domaga się uwagi. Do usłyszenia w kolejnych intensywnych rozkminach na ciężkie tematy. Odpocznij, zasługujesz na to.